Witam Was tutaj na torze P R S-owym, który służy nam do nauki strzelania, można powiedzieć, praktycznego, tak? Strzel sobie najpierw z swojej poduszki, potem dam Ci swoją dla porównania, dobra?
Chciałem dokładnie, ale odwróćcie się w lewo, to oznacza, że na pewno z lewej strony.
Trafiłeś? Bardzo dobrze.
Mniejszy cel, nie?
I dociskaj przód karabinu, to Ci da dodatkową stabilizację. Tył stabilizujesz na kolanie, przód stabilizujesz, y, dociskając.
Okej,
Weszło? Weszło. Spróbuj sobie dla porównania inną poduchę. Spróbuj na początek strzelić tak, jak się sam ustawiłeś. Trafiony.
no.
Tak jest.
A, dobra. Są dwa dołki, jest duży i mały, znaczy no większy i mniejszy, tego mniejszego.
Tak.
Jest hit nisko.
Za nisko?
Znaczy jest hit, nisko.
A.